Dziadku, jak to właściwie się stało, że istnieją polskie pieniądze?
Widzisz, Helenko, wszystko zaczęło się w osiemset czterdziestym roku, kiedy to tamtejszy władca Polski, Mieszko Pierwszy, wydał pierwsze polskie monety. Były to srebrne denary z symbolem krzyża i wizerunkiem władcy Polski.
Gomiszu, mój niedoszły sąsiedzie, czy ty słyszałeś o tym, że Mieszko Pierwszy wyrobił swoje własne monety?
No, coś tam, Mieszko, słyszałem, mój drogi koleżko.
Mestko, tamten to Mieszko, ja jestem Mestko.
Mój szwagier coś o tym wspominał, ale za każdym razem, gdy się widzimy, porywa nas wir dobrej zabawy i nic z tego dnia nie pamiętamy.
Następnie, około tysiąc trzysta trzydziestego roku, Władysław Łokietek wprowadził nową polską złotą monetę. Były to dukaty.
No dobrze, a co było później?
A co ty taka ciekawska, Helenko? Może byś się matematyką zajęła?
Oj, dziadku, wymyślasz.
No dobrze, dobrze. W szesnastym wieku panował w Polsce wielki chaos. Każde miasto miało osobną walutę. Dlatego król Zygmunt Pierwszy Stary postanowił wprowadzić jedną, jednolitą walutę dla całego państwa. Ustanowił pięć rodzajów monet. Denary, tenary, grosze, złote polskie i oraz złote czerwone, zwane również dukatami.
Sześć denarów składało się na jednego tenara, trzy tenary dawały nam jednego grosza. Jeden polski złoty składał się z trzydziestu groszy, a wartość dukata stale wzrastała. Dostępne w obiegu były również trojaki – trzy grosze oraz szóstaki – sześć groszy.
W okresie insurekcji kościuszkowskiej uchwała Rady Najwyższej Narodowej dała początek papierowym pieniądzom. Bilety były drukowane w odcinkach po pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, pięćset i tysiąc złotych polskich. Gdy pojawiły się w obiegu bilety skarbowe, zaczęto odchodzić od monet metalowych. Dlatego podjęto decyzję o druku biletów o nominałach pięcio-, dziesięcio-, dwudziestogroszowych oraz jednozłotowych.
A co się działo z pieniędzmi po pierwszej wojnie światowej?
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, w każdym z nieistniejących już zaborów występowała inna waluta. Co prawda, w tysiąc dziewięćset siedemnastym zostały wyemitowane marki polskie, ale nie każdy obywatel ich używał. Dlatego w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku powstała Polska Krajowa Kasa Pożyczkowa, Bank Polski S A i nową polską złotówkę zaczęto dzielić na sto groszy, a nie trzydzieści.
No dobrze, a podczas drugiej wojny światowej?
Wtedy to ruszyła emisja nowych okupacyjnych banknotów. Były nazywane młynarkami.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z powodu silnych niedoborów towarów na rynku komuniści wprowadzili reglamentację, czyli kupowanie na kartki. Po wprowadzeniu stanu wojennego na kartki kupowało się nawet czekoladę, alkohol, benzynę czy buty. Kartki nie gwarantowały pewności ani sprawności zakupów. Najczęściej trzeba było stać w długich kolejkach. W związku z tym rozpowszechniła się instytucja stacza kolejkowego. System kartkowy funkcjonował do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Panie, no, może się pan ciągle na mnie nie pchać? Stoję tu od trzech godzin i ciągle się pan na mnie pcha.
Panie, jestem już zmęczony wystarczająco po pracy. A jeszcze mam tutaj stać po masełko jakieś, bo mi żona kazała.
Ale mnie to nie obchodzi, panie, ma pan się na mnie nie pchać i tyle.
Ależ drodzy państwo, proszę o spokój. Ja to zawodowy stacz jestem i nigdy takiej kłótni nie widziałem.